Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Czy mityngi na stałe są wpisane w twoje życie? Tak. Chcę, żeby tak było. Dlatego, że to mi bardzo dużo pomaga w życiu. Pomaga mi rozwijać się emocjonalnie, duchowo, osobiście. Słuchając innych doświadczeń, dzieląc się swoimi, słuchając siebie, mogę się diagnozować, widzieć, co się ze mną dzieje, jak jest stan rzeczywisty. I ułatwia mi to akceptację siebie i otoczenia, tak jakie ono jest. I dlatego dla mnie to jest ważne. Obym nie odchodził od tego. Dlatego, że ja już to sprawdzałem. Ja już to sprawdzałem. Parę lat odsunąłem się trochę od wspólnoty. Zająłem się sobą. I wtedy nie diagnozowałem się na bieżąco. Moje ego rosło. I to był okres taki, gdzie brakowało mi czegoś. Pustka powstawała wewnątrz. I jak wróciłem, wszystko wróciło na swoje miejsce. Pogoda ducha, radość. I stałem się znowu użyteczny. To, co jest niezbędne w moim życiu. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.